Minister Sprawiedliwości Adam Bodnar wydał 24 tysiące złotych na leczenie łysienia. I to nie swojego. A ludzie w internecie z tego powodu rwą sobie włosy z głowy. Polacy powinni być przyzwyczajeni do tego, że politycy robią różne głupstwa z naszymi pieniędzmi. A jednak proszę, wciąż potrafią nas zaskoczyć. I to jest piękne.
W zdrowym ciele zdrowy duch. Białko, kreatynę i kolagen marki All Nutrition znajdziesz w sklepie SFD. Z kodem ZERO zgarnij 10% rabatu.
Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna XTB. XTB. Tu pracują Twoje pieniądze.
Bez tabu, bez litości. Kup bilet i zobacz mój roast na żywo.
Mój roast, koncerty, urodziny kanału Zero, prelekcje, debaty i spotkania z ekipą kanału. Kup bilet na Kongres Zero teraz.
Temat badania włosów za publiczne pieniądze rozgrzał opinię publiczną po tym, jak szefowa KRS Dagmara Pawełczyk-Woicka napisała na X-ie, że wpadło w jej ręce niecodzienne zestawienie umów cywilnoprawnych Ministerstwa Sprawiedliwości, w którym pojawia się m.in. wzmianka o badaniu trychologicznym. Badaniu obrazowania skóry głowy i cebulek włosów, które kosztowało ministerstwo, a tak naprawdę to nas, podatników, aż 24 tysiące złotych. Nie jest to największy wydatek resortu sprawiedliwości, bo możemy przeczytać chociażby o cateringu za 520 tysięcy złotych, ale z pewnością jest to wydatek najdziwniejszy. Dowiedzieliśmy się o tej sprawie dzięki samemu Adamowi Bodnarowi, który zgodnie z deklaracją udostępnił na rządowej stronie rejestr umów cywilnoprawnych zawartych przez Ministerstwo Sprawiedliwości w ubiegłym roku. Co ciekawe, wykonawcą tej usługi jest Polska Profilaktyka Spółka z o.o., przychodnia, której siedziba nie znajduje się w Warszawie, w mieście, w którym znajduje się Ministerstwo Sprawiedliwości, a w oddalonym o 300 km Krakowie. Złośliwi powiedzą, że do Choroszczy byłoby bliżej, ale wszystko wskazuje na to, że spółka prowadzi działalność mobilnej przychodni dojeżdżającej do klientów. Nie ma tu sensacji, nie ma tu raczej żadnych wałków. Zresztą komu chciałoby się robić wałki na takie marne grosze? 24 tysiące złotych w przeliczeniu z naszych na państwowe to przecież nic. Przejdźmy do ważniejszych pytań. Dlaczego Ministerstwo Sprawiedliwości wydaje publiczne pieniądze na badanie cebulek włosów i czyje cebulki bada? Złośliwi od razu zwrócili uwagę, że spośród wielu pracowników Ministerstwa Sprawiedliwości to właśnie Adam Bodnar mógł z takiej usługi skorzystać. Ci jeszcze bardziej złośliwi pisali nawet, że kiedy pracuje się w rządzie Tuska, to normalne, że można wyłysieć z nerwów i stąd owe leczenie. Jakby przyjrzeć się liście pracowników resortu, to podejrzanym staje się również Dariusz Mazur, podsekretarz stanu.
Ale nie, moi drodzy, to byłoby za łatwe. To nie tak, że zasponsorowaliśmy badanie jednemu ważnemu urzędnikowi, czy nawet dwóm. Tych 24 tysięcy nie zgarnął jeden człowiek. Przecież tu jest Polska i jak na Polskę przystało, sprawa jest dziwna i nielogiczna. Bo czy możemy powiedzieć, że minister sprawiedliwości leczy łysienie za nasze pieniądze? No nie do końca.
Dzisiaj, panie Pawle, ostrzyże mnie pan kompletnie na łysą pałę.
Na zero?
Wie pan, <laughs> chodzi o grubszy zakład.
Bardzo proszę, wiem.
Bardzo szybko ministerstwo opublikowało oświadczenie. Cóż, jeśli trzeba sprowadzić do Polski drogowego zabójcę, to sprawa ciągnie się miesiącami, ale jeśli trzeba zadbać o swój wizerunek, to działają ekspresowo. No i moim zdaniem zbyt ekspresowo, bez pomyślunku. Ministerstwo opublikowało żartobliwe oświadczenie, które brzmi trochę tak, jakby pisał je stand-uper. Kiepski stand-uper. No dobra, momentami to brzmi tak, jakby pisał to chat GPT wcielający się w rolę stand-upera. I w sumie to wiele by wyjaśniało. Dlatego też postanowiłem zapytać czatu GPT, czy to on mógł napisać to oświadczenie. Oto co mi odpowiedział. Tak, ten tekst mógłby zostać napisany przeze mnie, ponieważ posiada cechy charakterystyczne dla mojej stylistyki. Formalno-humorystyczny ton, precyzyjne wyjaśnienia i wplecione elementy żartobliwe. W szczególności humor i gra słów wskazuje na zamiar uczynienia tekstu lżejszym i bardziej przystępnym. To styl często stosowany w moich odpowiedziach, gdy chcę nadać im żartobliwy charakter. I tak dalej, i tak dalej. W każdym razie w tym żartobliwym oświadczeniu ministerstwo twierdzi, że media dzielą włos na czworo, niepotrzebnie szukając sensacji. Bo czytamy, że był to wybór samego zespołu ministerstwa spośród kilku propozycji na kolejne z serii badania profilaktyczne, które od 3 lat zapewnia im pracodawca. Czytamy, że zespół liczący 173 osoby miał wybrać badanie trychologiczne. To oznacza, że koszt badania jednego pracownika wyniósł około 140 zł. Jednak ci źli internauci znowu się do czegoś przyczepili, bo specjalne rozporządzenie określa zakres wstępnych, okresowych i kontrolnych badań lekarskich pracowników, o których mowa w artykule 229 Kodeksu Pracy. No i co? No i nie ma tam słowa o badaniach trychologicznych. Najwyraźniej ministerstwo traktuje takie badania jako benefit pracowniczy. Zamiast owocowych czwartków w Ministerstwie Sprawiedliwości mamy trychologiczne czwartki. Ot całe zamieszanie. I co? Łyso wam?
Moja żona. I oto, co mi zostało. Co mi zostało? O, co mi zostało? Oto.
Oto, co mi zostało.
Daj spokój, Kaziu.
Dalej w oświadczeniu jest tylko lepiej. Jak powszechnie wiadomo, praca w Ministerstwie Sprawiedliwości to ogromne wyzwanie, więc badania mają też strategiczne znaczenie zarządcze. Na najtrudniejsze i stresogenne odcinki zostaną przesunięci ci, którzy mają skórę i włosy w najlepszym stanie lub wręcz przeciwnie. Ci, którzy nie mają już nic do stracenia. Tak, to prawdziwy komunikat na prawdziwym profilu społecznościowym prawdziwego ministerstwa, prawdziwego kraju. Jedziemy dalej. O mały włos, abyśmy zapomnieli przekazać najważniejsze, co zapewne redakcję interesuje. Nie, pan minister nie skorzystał z tego badania i uprzejmie prosił, żeby przekazać, że żałuje i jest mu z tego powodu trochę łyso. Doceniam dystans do siebie, naprawdę. I nie tylko dlatego, że sam mam zakola. Doceniam także próbę, choć nieudolną, jakiegoś takiego luźniejszego podejścia do mediów społecznościowych. Ale to podchodzi pod robienie sobie beki z wydawania publicznych pieniędzy. Nie wiem, co trycholog przepisał wam na te włosy, ale bierzcie połowę. O ile kwestia badań profilaktycznych dla pracowników jest jak najbardziej zrozumiała, o tyle zaliczanie do nich badań trychologicznych wydaje się lekką przesadą. I to przesada w wykonaniu nie tylko tego rządu, ale i poprzedniego. Bo tak jak mówiłem wcześniej, takie badania mają miejsce już od 3 lat. Oczywiście, pieniądze podatników mogłyby być wykorzystywane znacznie głupiej, ale wciąż. Badanie trychologiczne ociera się w jakiś sposób o medycynę estetyczną. No właśnie, może trzeba było wziąć przykład z Daniela Obajtka? Ten to umiał zadbać o zdrowie. Już nawet zabiegi stomatologiczne, nawet wybielanie zębów wydaje się być bardziej na miejscu. W końcu pracownicy ministerstw występują przed kamerą, powinni dobrze wyglądać, ładnie się uśmiechać. Ale badania cebulek włosów? Czy ktoś widzi powód finansowania tego konkretnego badania z naszych pieniędzy? Postanowiłem dowiedzieć się więcej na temat badań trychologicznych i okazało się, że tak zwana trichoskopia, czyli nowoczesna metoda obrazowania skóry głowy, pomaga w rozpoznaniu schorzeń skóry głowy. Nie schorzeń głowy. Proszę tego nie mylić. I okej, z pełnym przekonaniem jestem za okresowymi badaniami naszych polityków, urzędników itd. Jak najbardziej, badajcie ich z moich podatków. Obawiam się jednak, że badane jest u nich nie to, co trzeba.
W zdrowym ciele zdrowy duch. Białko, kreatynę i kolagen marki All Nutrition znajdziesz w sklepie SFD. Z kodem ZERO zgarnij 10% rabatu.
Partnerem programu jest aplikacja inwestycyjna XTB. XTB. Tu pracują Twoje pieniądze.
Bez tabu, bez litości. Kup bilet i zobacz mój roast na żywo.
Mój roast, koncerty, urodziny kanału Zero, prelekcje, debaty i spotkania z ekipą kanału. Kup bilet na Kongres Zero teraz.
Kliknij w jeden z polecanych filmów, aby obejrzeć najlepsze produkcje kanału Zero.